Witam. Akwarysta z Wrocławia z tej strony. Jeżeli chodzi o tytuł, to za chwilę. Mam nowy pokarm, bo poprzednia spirulina mi się kończyła i mam teraz taką inną, z takim fajnym zbrojniczkiem. To jest zebra, zbrojnik, jakby ktoś nie wiedział. I ja sobie to opakowanie, znaczy ten pokarm odpakuję <clears throat> na wizji i zobaczę, jak to wygląda. Także zaczynajmy. Jedną ręką się to robi troszeczkę niewygodnie. Nie odpakowywałem jeszcze tego, więc nie wiem, jak to wygląda. Tutaj mamy jakąś ulotkę. Czekajcie. Co ciekawe, producent zdecydował się dodać ulotkę i nawet jest język polski, także tutaj jest napisane Sera Spirulina Tabs Nature, pokarm rośliny bez barwników i konserwantów z zawartością 24% spiruliny. Podawaj raz lub dwa razy dziennie, jedynie taką ilość, jaką zwierzęta zjadają w krótkim czasie. Oszczędziłem wam czytanie tego całego, bo to nie o to chodzi. <clears throat> Dobra, ulotka, wiadomo, przecież głupi nie jestem. Śmiesznie to jest zapakowane, jak leki jakieś. Kurczę. Zabawnie. A patrzcie, na pakowaniu to wygląda, jakby to było dużo mniejsze, nie? Dobra. No cóż, wygląda to interesująco. Tutaj mamy, na takiej jednej jest 8 tabletek, a mamy takich to 16 i 24. O. 24 tabletki, no to na troszkę starczy. <clears throat> Okej, ja trochę potestuję sobie ten pokarm i później wam coś o nim opowiem, jak już po prostu będę miał jakieś zdanie wyrobione. Okej, odnośnie teraz jeszcze szybko takiego mojego niebycia na yty, to odnośnie mojego niebycia na yty, to jest to związane z tym, że po prostu jakoś tak nie miałem weny i siły do absolutnie niczego, po prostu sobie siedziałem i tak właściwie siedziałem i to wszystko. Ale już tak powoli wszystko, znaczy powoli, już wróciło mnie wszystko do normy. Wróciłem do gitary, wróciłem do nagrywania, jak widzicie. <clears throat> Także wracamy też do mojego takiego wyrobionego cyklu, który z tego co widziałem się sprawdzał, czyli odcinek piątek, sobota, piątek ewentualnie sobota, plus jeszcze <clears throat> jakiś filmik W międzyczasie. Żeby nie było, to ta firma mi nie zapłaciła. Ja po prostu taki pokarm sobie kupiłem dla testu. Dobra, odnośnie tytułu, to straciłem ostatnio jedną rybę i w sumie nigdy jakoś specjalnie o tym nie mówiłem, ale no tą rybę miałem kilka lat, także już się człowiek powiedzmy zdążył troszeczkę przywiązać. Nie byłem też jakiś bardzo smutny, bo szczerze mówiąc cieszyłem się z tego, a dlaczego to zaraz powiem. Lubiłem tą rybę. Jaka to ryba? To tak się zastanawiam, czy powiedzieć wam dzisiaj, czy powiedzieć w jutrzejszym odcinku. Powiem teraz. To była ta moja stara kiryśnica. Widzowie wiedzą, o co chodzi. Dla tych, którzy nie wiedzą, to macie tutaj fotę tej ryby. No także tak ta rybka wyglądała. Da się zauważyć, że ma wady genetyczne różne. Ja ją miałem bardzo długo, lubiłem ją, no ale umarła, no i trudno. <clears throat> Znaczy nie chcę, żeby też to zabrzmiało tak, że no i umarła mi ryba i dobrze. Po prostu to już się jakiś czas temu wydarzyło, było mi smutno. I nie chcę też być uważany za teraz jakiegoś bezdusznika, co umarła mi ci ryba i mówisz trudno. Nie no, po prostu minął już jakiś czas, było mi przykro, ale właśnie, dlaczego się cieszyłem? Ponieważ ta ryba już się pod koniec bardzo męczyła, miała kłopoty z pęcherzem pławnym. Ja nie wiem, jak się to leczy, też trochę z szacunku dla tej ryby, już tego nie robiłem, bo po prostu ta ryba się męczyła bardzo. Już tak ledwo co pływała. Jak ja zobaczyłem pewnego dnia, przyszedłem do pokoju i zobaczyłem, że ona nie żyje, to tak, przepraszam, to trochę tak zeszło ze mnie powietrze i już miałem takie okej. Czyli nie trzeba będzie żadnych eutanazji robić, ani nic takiego. <clears throat> Jeżeli chodzi o eutanazję ryb, nigdy tego nie robiłem, nie wypowiem się na ten temat, nie chciałem tego robić. Wiedziałem, że prędzej czy później, jeżeli ta ryba nie umrze, to będę musiał to zrobić, ale po prostu jakoś tak nie chciałem. Okej, to tyle ode mnie na dzisiaj. Dziękuję wam wszystkim, którzy obejrzą ten film. Także dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia jutro. Już wracamy tak ostatecznie do takiego mojego cyklu nagrywania, tak jak mówiłem, od września. Także lecimy. Może się do końca roku uda wbić 40 subów? Byłoby super. A jak 50, to już w ogóle nic się nie stanie, ale nie będzie żadnego... Znaczy nie, na 50 subów to już jakiś, powiedzmy, ciekawszy filmik będzie, ale nie tak, że musicie wbić, bo tak. Po prostu bardzo bym się cieszył, jakby do końca roku udało się wbić 40. Także dziękuję wam, trzymajcie się, cześć i miłego weekendu już, bo dzisiaj mamy czwartek. Także piątek to już jak weekend. Także dzięki, trzymajcie się i cześć.